Próbuję coś załatwić. Proszę o ciszę. Przepraszam.
Perdón.
Właśnie rozmawiałam z menedżerem firmy i są dwie opcje. Pierwsza to przełożyć wycieczkę.
Suspender el viaje porque no consigue.
To jedna z opcji.
Bueno, hay una segunda
Jest też druga.
Bueno, la segunda opción
Ja poprowadzę autokar. Co?
Este es mi registro profesional.
Oto moje prawo jazdy.
Está al día, yo manejo bondis, manejo todo.
Mam uprawnienia na każdy pojazd.
El gerente me dijo que sí puede mandar a dos choferes para el viaje de regreso.
W drodze powrotnej poprowadzą już kierowcy z firmy zewnętrznej.
Bueno, si alguno tiene una idea mejor, yo estoy a disposición para que los pibes puedan viajar hoy.
Jeśli nikt nie ma lepszego pomysłu, mogę zawieźć dzieciaki.
Perdón.
Przepraszam.
La, la mamá de quién es?
Czyją pani jest mamą?
De Ramiro.
Ramiego. Jest pani szoferem?
No, no, yo soy la dueña de una empresa de transportes con más de cuarenta años en el mercado.
Właścicielką rodzinnej firmy transportowej, która działa od czterdziestu lat.
Es una empresa familiar y para tranquilidad de, de todos ustedes, yo nací, crecí y concebí a mi hijo en uno de estos.
Możecie być spokojni. Urodziłam się, wychowałam i powiłam syna w takim autokarze.
Bueno, discúlpame, pero ¿qué tipo de transporte manejas?
Czym właściwie umie pani jeździć?
Porque son criaturas.
Todo.
Ay, discúlpame.
Wszystkim.
Gracias, Patricia.
Dziękujemy, Patricio.
Yo te conozco, yo la conozco, chicos.
Znam ją, proszę państwa, i może zabrać nasze dzieci.
Yo estoy ok, no tengo ningún problema en que lo lleves vos. Tengo turno en la peluquería en media hora.
Śpieszę się do fryzjera. Mam coś podpisać?
¿Te tengo que firmar algo o no? ¿Estamos bien? ¿Firmo algo?
No.
Zgadzam się, jest wyśmienitym kierowcą.
Y doy fe que es una excelente conductora.
Ahí va.
No, to w drogę.